Siemka, witam. We wtorek, ja słuchajcie, ja zaczynam kręcić dechę. Yy, nie będę tam zaczynał coś murować, kombinować jakichś tam bloczków, bo tak myślałem może, żeby te cztery wymurować, żeby sobie podciągnęły, ale tam jak już się umiesza zaprawę, to już będziemy działać, więc na razie tylko kręcę dechę do końca, mam nadzieję, że godzinka i będzie po temacie, tym bardziej, że tu tylko tak po trzy wkręty na taką deskę daję i aby leżało, żeby było po czym przechodzić sobie swobodnie i bezpiecznie, żeby było. Także jadę z tym. Jakąś krótszą jeszcze wybrać sobie na docinkę. Tutaj coś mamy. Jest tutaj. No i będę się odzywał, jak skończę. Trzeba będzie wywlec betoniarkę. Piach mamy jeszcze, starczy na pewno, cement jest, plastyfikator też. Także wszystko mamy. Tylko robić. Tylko robić. Także zaczynam. Okej, ja mam koniec. Deski zostało tyle, co tam widzicie, nic więcej nie ma. Także na styk można powiedzieć, że co prawda tu trochę więcej zostało, ale nakręciłem na razie. Później jak się to wszystko poschodzi, to wtedy ściągniemy to z powrotem i, i będzie git. Chłopaki już tam leją betony. Co prawda zdziwiłem się, że nie leją z pompy, kurde, bo wiadomo, to wygoda jednak. Ale jest ich pięciu, to tam mają co robić, a całkiem yy, możliwe, że po prostu yy, nie, nie była dostępna pompa, no bo wiadomo, jak to z pompami jest. Bardziej są, yy, po prostu jest ich mniej niż, niż zwykłych gruszek, więc dlatego może tak. W każdym bądź razie leją ta, leją na ostro. Dobra, to ja tu sprzątam i zaraz idę wyciągać betoniarę, wszystkie jakiś tam cement, coś i trzeba będzie mieszać zaprawę. Metalakiem tylko sobie wezmę ten, ten bałagan, zrzucę na dół, bo kasterka mi się przyda i metalakiem stwierdziłem, że będę sobie zaprawę tutaj w kasterce dawał na górę. Co prawda ona jest trochę pęknięta, będzie mi pociekać z tej, z tej, tej, ale tam trochę może bałaganu narobić na tym, nie? Na desce, ale mówię, nie wiadomo, czy nie będę czymś tam przykrywał tego, to i taki. Odkręciłem tą belkę, żeby mieć taki wyłaz tędy, w sam raz się mieszczę jeszcze. Także spoko. Zarzucę sobie to wszystko tutaj i trzeba sobie ułatwiać, jak jest sprzęt, bo po to w sumie jest. Tak samo zaprawkę sobie elegancko damy na tym. Słuchajcie, nie wiem, czy coś kiedyśkolwiek tak robiliście, ale ja próbuję zlutować pękniętą kasterkę, żeby mi tam nie kapało na te deski tą z lutownicą, a spoiwem jest trytytka. Zobaczymy, jak to się, czy to się spisze i czy patent można będzie opatentować.
Tak mi wpadł na myśl, że spróbuję. No bo warto spróbować. Zawsze to mniej bałaganu będzie na tym tym. Dobra. Polutowane. Rzadką robię, no bo wiadomo, te warunki, ciepło. O nie! Córka by mnie ukatrupiła, zobaczcie. Co to, jakiś chase albo ktoś taki. Ja pie... Bawiła się tu w piasku chyba dlatego. Dobra, to co, wjeżdżam z tym na górę teraz. Został dobrze wymieszany. Kurde, oczy mu za... zabetonowałem. Będzie dobrze, będzie żył. O! Gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Wszystko leci, dobra. Wysypię to do końca, przepłukam trochę betoniarę i jedziemy z tym na górę. Żeby włożyć sobie właśnie to tutaj, się z tym nie szarpać. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. No i dobra, idę wyciągnąć widły. I mamy sprzęt na górze. Tak będę robił cały czas z tym. Klej to nie wiem jak z klejem. Też będę, bo to wiaderko ciężkie, będę sobie podawał na górę maszyną i chyba i, i tyle. No i dobra, jestem. Lekko sobie to wodą tutaj schlapię. Nie wiem, czy jest sens, czy nie, do tych pierwszych. W sumie nie wiem, czy trzeba było tak naprawdę, ale to zawsze lepiej złapię, nie? Dobra. Cyk. Zaprawka, trochę mi się wody nalało jeszcze z góry, ale spoko będzie. Tu z boku też zrobię miejsce na zaprawę. Pomiędzy tym bloczkiem, a tu nie, tu kleju smarowo, tym bardziej, że tu nierówno jest. Więc nie ma sensu. Tak naprawdę jakoś grubo nie daje, bo wieniec był pod sznurek, więc też nie ma potrzeby za grubo dawać, tylko też nie za cienko, bo kurde, jak znowu za cienko, to później będę dobijać musiał nie wiadomo jak to wszystko. Dobra, bloczek. Koło długiej poziomicy nie wziąłem, będę musiał zejść na dół, później sobie sprawdzić, czy mam tam dobrze wszystko, jeśli chodzi o, o tutaj o, o lico, chociaż widać mniej więcej, więc zostawię tak tutaj miejsce trochę. Poziomica. Nie wiem, czy mi potrzebny jest ten ciężki młotek, czy, czy gumowym sobie nie dobiję.
I zmierzę, i zmierzę sobie od wieńca tą wysokość po prostu tu od spodu do góry bloczka i tak samo tam zrobię po prostu, żeby nie jakoś nie przenosić tych poziomów, czy nie kombinować zbytnio. O, ale mi tutaj się wylazłeś, panie kolego. I tak te wszystkie cztery lecę teraz. Ustawiam je sobie. Tam sobie wziąłem wiadro, żeby sobie przenieść, przełożyć zaprawę, żeby z tą kasterką nie latać czasem. Jeszcze sprawdzę, pewnie uciekł i tak teraz. Trochę. Nie, no jest tutaj. O kurde, tutaj jeszcze w to. Muszę też uważać właśnie, że zaprawy za dużo nie nawalić tam, bo później będzie mi wypychać i będę kombinował za dużo teraz. Ale jak się tu puknie, dolica, powinno być ok. Chyba. Będzie. Będzie pan zadowolony. To lecę z tamtymi wszystkimi czterema teraz. Jest tu pionik. Tu jeszcze jak trochę podciągnie, to wtedy pójdę z dołu, se sprawdzę z dużą poziomicą, czy jest jak trzeba. Ewentualnie go ruszę wtedy prawo, lewo. Dobra. Będzie git. To spadam. Wszystkie cztery, a później zobaczymy, jak to będzie ciągnęło. Ta zaprawa cała. No i mam takie te aparaturki, gdzie mogę sobie spiąć tu do, do bloczka. Kurde, praktycznie na równo mi tu wychodzi. A to nic się nie zrobi. Tu jest sto czterdzieści i tak pójdzie, nie mam metrówki. Gdzieś mam sto czterdzieści tutaj i tak będzie niedaleko. O, z ciekawości też szybko zobaczę. Czy ten bloczek w ogóle będzie musiał tutaj wejść, czy, czy lepiej zostawić luzu przy wkładaniu murłaty, bo jak za blisko też dam, to też może być kicha tak naprawdę. siedemdziesiąt jest dotąd. To chyba nawet nie wiem, czy będę wchodził tu z następnym bloczkiem, powiem wam. Mm, a chyba nie, lepiej mieć trochę luzu niż na ciasno tu coś kombinować później. W sumie zawsze mogę bloczka ściąć też, to też druga sprawa, nie? No, mam te wszystkie cztery ustawione. E, teraz zejdę na dół, tylko łatę przyłożę sobie po ścianach, czy zobaczyć, czy nigdzie nie wystaje, czy jest jak potrzeba. I tak myślę, że chyba pójdę teraz przygotować sobie dwie, dwie kawałki murłaty z dwoma kawałkami krokwi, takiej krótkiej. E, przez ten czas jak one sobie pociągną. Tylko żeby mi to kurde zaprawa nie tu nie, nie zaczęła dosychać za bardzo. Przesunę sobie ją tutaj w cień.
I dwa kawałki murłaty, żeby sobie elegancko ten, w razie czego na później będą już gotowe. A przez ten czas to się, to się, to, to se pociągnie ta zaprawa i to będzie najlepszy chyba sposób niż teraz próbować tu sznurek montować. Wiadomo, że zrobiłbym, ale i tak tam to jest do zrobienia i tak, więc można to wykorzystać w ten czas. Cinam sobie na dwadzieścia centymetrów tą krokiew. No i zaraz się spotykamy tam gdzieś, znaczy tu chyba wszystko wytnę, co ja gadam. Kawałek murłaty tylko i ten. I będzie git. Okej, słuchajcie, mam na, napisane w projekcie, że jest głębokość zaciosu, jest trzydzieści milimetrów. Trochę mała, kurde, no ale czyli jeśli rozumiem dobrze, to jest tutaj o ten punkt, czyli powiedzmy, że ustawiłem sobie tu trzydzieści stopni na pile i tak mniej więcej na oko ciachnę sobie to i ile on tutaj ma, powiedzcie mi. No takie niecałe trzy dychy, to mógłbym jeszcze delik. Chociaż nie, no kurde. Ma trzy dychy jak cholera. Czyli tak o. To teraz tutaj tylko kącik prosty. Powiedzmy, że kurde, tym kątownikiem będzie słabo tak mi to narysować. A nie mam żadnego takiego płaskiego. Coś takiego, o. No i tutaj to będzie tylko piła ręczna wchodzi tak naprawdę w grę, ale to zaraz na tym będę musiał zrobić. Piła ręczna, rozkminiałem nad tym, bo kurde, są takie te piły do cięcia metalu. One mają sto dwadzieścia siedem na sto dwadzieścia siedem głęboko tną. I tak rozkminiałem, czy by jej nie użył. Ciekawe, czy można taśmę do niej dobrać, do drewna. One kosztują około osiemset złotych chyba taka piła. Ale zacios to by idealnie się ten, po prostu by się tym wgryzał. Tylko nie wiem, czy by dało radę, nie? Także chyba jeśli o to chodzi, to dobra piła ręczna. No to co, no to nie ma co tu się czaić, tylko po prostu trzeba zrobić sobie dwa nacięcia tutaj. I, i wycinam to i lecimy dwa kawałki murłaty, tylko przewiercę, żeby można założyć na szpilkę, żeby nam się nie bujała i, i tyle tak naprawdę. Dobra, to nic, to tak mniej więcej na środku sobie nacinam i zaraz się odzywam. Wiecie, nie mam nic, kurde, co mógłbym e, takiego płaskiego odznaczyć sobie kąt prosty, więc po prostu robię tu odcięcia. To będzie wystarczająco dobrze, ale już wiem, że rzecz, którą muszę zamówić, to jest rzecz zwana kątomierzem zwykłym, bo nie mam. Miałem taki jeden duży, ale to on jest to on do dupy taki, można powiedzieć, się nie nadaje do niczego. Więc tak, to tylko na teraz to coś takiego, ale malutki ten zaciosik, pizdowaty taki, kurde.
No ale jest jak jest. Żadną piłą tego nie utnę, bo kąt jest za duży, nawet nie ma o czym mówić. Także trzeba będzie to ciachnąć zaraz ręczną. I tak zrobię też drugi. Tak samo zaznaczę i, i lecę tam. Dobra, ja już na dachu. Tak chcę sobie zobaczyć tylko na oko mniej więcej, gdzie sobie to dać, żeby mi to nie przeszkadzało. A na odwrót, kurde. Tak oto będzie wyglądało. I tak, żeby sznurek mi nie przeszkadzał w tym. On i tak będzie tu puszczony na równo. Kurde, tak lekko będę musiał go przekosić po prostu sobie. Czy jak dam tutaj i tu, tu nawiercę se szpilę gdzieś mniej więcej, to będzie dobrze, na drugą stronę będzie tak samo wtedy pasował. Także tak zaraz zrobię i tu se powiedzmy, że zamocuję. Wtedy sznureczek tu na koniec, tam do szczytu i wiemy, że jest wszystko gra i buczy. Także tu se go zaraz przypierdzielę szpaksem jednym. I tak samo zrobię z drugiej strony. No i dobra, kręcimy. Słuchajcie, ja wiem, że nie musiałbym tego robić i mógłbym sobie to wymierzyć jakoś inaczej, ale mam materiał, mam też czas, żeby to sobie zrobić i żeby być pewien tego, co robię, więc dlatego tak sobie to złapię. Nie z tej strony przykręcam. <laughs> Miało być, miało być do zewnątrz, a nie tutaj. Jełopie. A. Na samym końcu możliwe, że to? Coś ja pochrzaniłem, nie wiem. Dobra, dalej nie musi już iść, trzyma się. Zapodamy to tutaj. Zobaczymy. Tylko że osiemnastką nawierciłem. Nie wiem, czy to nie był błąd. Trochę luźno może być, ale tam tyle o ile. Gdzie jesteś? O. I coś takiego to podobno będzie. Tak, tak. Jestem trochę poza, także jak sznurek będzie tam lekko szedł se, najwyżej przewiercę sobie na wylot, dam go od drugiej strony deski. Czy coś, tak jakoś się wymyśli. I tak chyba trochę poniżej będę się z tym trzymał, a nie, nie jakoś tam na równo centralnie, tylko wiadomo, z deczka niżej to można chyba dać, mi się wydaje. No nie wiem. Dobra. To tak mamy i robię z drugiej strony to samo. I to będzie mi przygotowane. Wiadomo, na razie jeszcze niepotrzebne, ale żeby za wysoko nie wyjechać, to, to może i tak być.
No i dobra, jestem. Chyba to będzie jedyna okazja, żeby użyć moje sznurki, te co mam, te ustrojstwa. Chociaż nie, na całym tym szczycie mi się to już przyda w sumie. O. No to jednak się na coś przydało. Tylko oprócz nich chyba jeszcze se zużyję. Nie wiem, że nie będę musiał? Nie będę musiał, żeby sobie trochę oddalić ten, ten, bo tak to za wysoko będzie trzymać. Mam nadzieję, że tego sznureczka mi starczy, on fajny w miarę. Mógłbym też żyłki użyć, co prawda. No nie, nie zdążę przed przerwą nic dziabnąć, musiałbym kleju umieszać. A nie chcę kleju mieszać, zaprawa spoko, spoko jest mięciutka, także jej nic nie jest, ale ten. Ale gorzej z klejem, mógłby przy, przysnąć mi wiat-, wiatrze, więc nie będę tego robił. Starczy chyba, tak. Puścimy sznurka i jak wrócę tam koło, pewnie będzie dobra druga godzina, to wtedy się weźmie ten. Weźmie się wtedy i w sumie i dociągnie się nawet sznurek bardziej. Mogę to tak zrobić. Cyk. I będziemy mogli lecieć dalej z tematem. Na pewno to dzisiaj wymuruję, jeśli chodzi o, o ten. Będę musiał bardziej naciągnąć, ale teraz nie chcę jeszcze szarpać, bo zaprawa co prawda twardnieje, ale niech sobie będzie przygotowane. Nie wiem, gdzie mam te moje żółte ustrojstwa jeszcze i spadam na przerwę. Jadę po córkę, wrócę. Gdzie są te moje żółte ustrojstwa? Brat mi przywiózł, ale kurde, nie widzę ich tutaj. Chyba gdzieś tam mam w kubku skitrane. Dobra, to ja uciekam. Jak wrócę, to działamy. I dobra, jestem z powrotem w końcu, zanim się wtarabaniłem tu z tym wszystkim. Na górę układam to, ustawiam sobie już, żeby wszystko było jak trzeba. Sznurek z tamtej strony już mam, także zaczynam się, biorę się w końcu za te murowanie, bo zeszło z tym wszystkim grubo. Zaprawę odkrywam i lecimy. Klej mam, tu przyniosłem. Aligatora też wziąłem z prądem już, w razie czego, żeby było. Bo będę musiał tą konstrukcję tutaj zdjąć sobie. Tak naprawdę, żeby już ciągać za sobą kasterkę. Trochę już z niej wybrałem, więc nie będzie taka ciężka. Jak zaprawa? Powinna być w porządku chyba. Wiadro wyschło, to wiadomo, zaraz się oskrobie. No taka już, kurde, powiem wam. No nie no, w sumie spoko będzie. Nie ma tragedii. Może lekko chlapnę pędzlem tylko i przemieszam i zaczynam działać z tym w końcu. Z tamtej strony będzie mi wygodniej jechać. Więc przejdziemy z tym. Nie wiem, czy mi się to przeciągnę to chyba. Coś tam pokapuje, ale niewiele, czyli ten mój spaw coś tam dał chyba.
Dobra, to klej i lecimy z tematem. No i dobra, to zaczynamy. E, ogólnie klej położę jako ostatni, żeby nie ciągnął już na solbecie, żeby tam nie było problemu z tym. Zaraz pewnie będę bieg zaprawę robić, bo na dużo to tu i nie wystarczy. Że większego miksa by się przydało jakiegoś dziabnąć. Ale to znowu ta kasterka zaraz mnie pęknie i będzie też po wszystkim. No i dobra. Bloczek. Młotek. Mamy to. Ja tam standardowo sobie lubię spojrzeć na ten. Na oko to chłop w szpitalu. Umarł. Jeszcze troszkę. O kurde, teraz to dobiłem chyba, czy nie? Nie, jeszcze spoko jest. No i dobra, byłoby nawet troszkę za daleko, bym powiedział. Mamy to. Tu nie dobiłem w sumie trochę. Niech tam sobie dojdzie. No i dobra, i lecę tak po kolei teraz. Jakąś muzę odpalę i, i działam. Krzyczę zaprawa, zaprawa, a to nikt się nie odzywa. Nie wiem, o co chodzi. Nikogo nie ma. <laughs> Nie no, żartuję. Przypomniały mi się czasy jak ten. Jak się działało, kurde, na tym. Jako pomocnik, dwa tysiące trzeci rok. Prawdopodobnie to było. Stawka jakieś cztery złote na godzinę. A może i za cztery pięćdziesiąt. Jak już było po podwyżce. No i miałem obsługę murarzy i tynkarzy na dużym hotelu. Tam około sześćdziesięciu pokoi było. I murowanie, i tynkowanie na wszystkich piętrach. To o piątej trzydzieści z, z majstrem od, od betoniarki zaczynaliśmy, żeby na siódmą wszystko było gotowe. W kasterkach powrzucane. Na grubo szła. Szła robota tej, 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 tej zaprawy tynkarskiej dziennie, to ile przerzuciłem. Masakra. Jak o drugiej słyszałem hasło zaprawa, to myślałem, że wezmę młotek i pójdę któremuś przyrżnę w łeb już, nie? Bo człowiek już taki był wypompowany. Masakra, no. Czasy były niezłe.
Też dobrze, bo im dłużej było za dnia, to już więcej majstrów odpadało, nie? Bo już któryś się nachlał, to już nie ma mocy tam, żeby działać przerobowej. To już tak od, od czternastej to zaczynali powoli ubywać, nie? A o siedemnastej to niektórego trzeba było już znosić na dół, sprowadzać, bo żeby się nie zabił czasem przypadkiem. Takie to czasy były na budowach. Nie wiem, czy tak dzisiaj się jeszcze dzieje. Pewnie już nie aż w takiej skali, jeśli chodzi o pijaństwo, ale... Ale też pewnie się zdarza, no. Tylko wtedy to się spirytus waliło, nie? Znaczy ja nie, ale, ale oni. Mieszali spirytus z wodą i jazda. Dobra, rzucam to na górę. Nie wiem teraz jak to dam tak naprawdę, bo już mam sznurek puszczony. Yy, dlatego biorę sobie to wiadro chyba ze sobą i po prostu będę sobie wiadro przerzucał trochę, żeby mi lżej było tą kasterkę podnieść. Jadę z tym do, do tego. Jak to się nazywa? Tam wrzucić i jedziemy dalej. O kurde. Trochę to waży, ale jakoś muszę to opatentować, żeby nie mieć problemów w tym cały czas. Chociaż tu, tu naprawdę tak dużo mi nie będzie szło, tylko z drugiej mańki jeszcze trochę. Dobra, będzie. Trochę ta deska mi nie pomaga tutaj. Ale dobra, będzie. Chyba. O, tu już się opierają te, lecę. Wszystko idzie dobrze, tylko powiem wam, ten wiatr zaczyna mi grać na nerwach. Tak mi pcha sznurek, że nie wiem co, nie wiem czy nie musiał sprawdzić łatą. Jak przelecę to całość już po prostu iść na dół i przyłożyć łatę, czy coś tu nie spierdziela, bo wiadomo, że w sumie kolejna warstwa wyrówna, ale nie chciałbym, żeby mi jakiś tam banan się zrobił wklęsły w sumie, bo stamtąd wieje z północy, to ja bym nie chciał, żeby taka akcja była, kurde. No i dobra, czas na docinkę. Z tej se pojechałem kilka, żeby nie dawali docinki na, gdzieś tam na rogu. sto trzydzieści pięć będzie spoko. Wybieram sobie tam z tamtych, kurde, wiecie, na dole, co mam kupę, no bo szkoda ciąć całych. Dobra, to lecę, tnę. Jakaś deseczka taka mi się przyda, żeby nie pociąć. Ciacham, wklejam, przychodzę na drugą stronę. No i dobra, zaprawy i kleju mam chyba jeszcze na jednego. Trzeba będzie zaraz iść i ten, jak to się nazywa? Iść i umieszać, tylko nie wiem, kurde, czy całego mieszać, no bo co tu został taki kawałek, nie wyrobię całego. Bo będę musiał coś mniejszego zrobić, jeszcze muszę tam pouzupełniać przy końcach, jak sznurki pozdejmuję. I to by było na tyle. Może kleju trochę więcej urobię, to bym sobie wystawił te następne tutaj. Żeby było jak się sznura trzymać później jutro od razu z rana. Chociaż klej to będzie w taką pogodę, to będzie ciągnął tak szybko, że można postawić bloczka, a zaraz po chwili do niego sznurek dawać, więc też to nie powinno przysporzyć większych problemów tak naprawdę.
Dobra, zostały mi dwie, dwie sztuki i docineczka. No i później na uzupełnienie tego pewnie trochę zaprawy zostanie. Nie wiedziałem, ile urobić, bałem się, że za mało urobię i też będzie dupa, więc, więc stwierdziłem, że lepiej niech będzie tak o. A gadałem, jak jechałem po córkę z chłopakami, znaczy z, z jednym z ziomków tam, którzy robią, e, to mówi, że ten, że wzięli w gruchę, a nie z pompą, no bo na piątek dopiero pompa by była, więc trochę długo oczekiwania, a tak to mają już wylane. W sumie się nie dziwię, tym bardziej, że ich tam kilka, jakbym samemu miał, to bym poczekał pewnie, ale jak ich tam jest kilku, to sobie to ogarnęli bezproblemowo. Dobra, pouzupełniałem już te szparki, tam mam skończone. Teraz wezmę tutaj, rzucę jednego bloczka tutaj. No ile mi tej starczy zaprawy, to tyle zrobię. Robię to pod maszynkę, ponieważ resztę całą też będę robił maszynką. I nie chcę tam sobie niżej dać kleju czy coś, że nie było później problemu z tym. Niby też nie było, ale wolę tak. Nie wiem, na ile mi starczy tego kleju, ale trochę powinno. Chociaż te, te dwa, żeby to puścić, to już, to już będzie dobrze. No i dobra. Chyba styknie. Cyk. I rzucamy go tutaj. Pyk. Gdzie ja mam to? Poziomicę. Tu, tu poziom to jest bezproblemowy. Tu delikatnie w tą. Tu już się tyle nie dostuka, co na zaprawie. Wyglądałoby na to, że jest wszystko. Okej, ja już kończę sprzątać. E, bateria jeszcze mi padła na koniec. Także na dzisiaj finish. Mam dwadzieścia po szóstej, znowu na żyłkową nie wskoczę. Jutro czwarta, czwarta trzydzieści kończę, co by się nie działo. Żeby trochę nadrobić tych prac, no bo wszystko rośnie, a ja nie wycinam. I później się okaże, że będzie dużo roboty do zrobienia. Także na dzisiaj koniec. Uciekam. E, mam nadzieję, że to znacznie to się podniesie. Ten akurat szczyt będę jechał wyżej z tego powodu, że dałem sobie te e, takie wzor-, wzorniki krokwi i tak samo puścimy ze sznurek do szczytu chyba. A nawet czy nie wiem, czy na początku, w początkowej fazie nie będę sobie przekładał czegoś, jakiejś poziomicy czy czegoś tak naprawdę do tej góry krokwi, pseudo krokwi. I będę jechał cały ten e, szczyt, a później dopiero tamten drugi, żeby nie skakać tak Z tym i właśnie jak do tego będę trzymał ewentualnie sznurek później do szczytu, to żeby nie, nie przekładać tego co chwilę, bo bez sensu. Także dojedziemy jeden e, i będziemy robić wtedy drugi. Także takie sprawy. Dobra, ja uciekam. To do jutrka. Trzymajcie się i jedziemy dalej jutro. Zobaczymy, ile się jutro uda e, podziałać. Na pewno starczy mi na kolejną warstwę i może na jeszcze jedną kawałek. No i trzeba będzie bloczek dawać na górę, także to nie będzie też tak szło nie wiadomo jak szybko, no bo w międzyczasie jeszcze bloczki będziemy musieli dawać. Dobra, to ja uciekam. Trzymajcie się tam. Pozdróweczki. Na razie, cześć.